Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy piątek, popołudnie, dziewiętnastego lipiec. No i ja wybrałem się do lasu. Też prawdopodobnie być może ostatni raz w lipcu, ponieważ jutro wyjeżdżam na obóz na Chorwację. Oczywiście filmik Wam się tam postaram nagrać, tylko nie wiem, jak tam będzie z zasięgiem, ale jak wrócę do Polski, to na pewno wrzucę. A teraz jestem w lesie na grzybach, zobaczyć, co tam jest. No ale bez oczekiwań pojechałem po prostu do lasu przejechać się. No i niestety nic nie udało mi się trafić. Naprawdę wybrałem się na, na bardzo krótko, ponieważ chciałem tylko na chwilę, wybrałem się tutaj niedaleko domu zobaczyć. No ale oczywiście brak deszczu, brak grzybów. Niestety taka prawda. No. Wracam z obozu dwudziestego dziewiątego lipca, więc wam tak powiem szczerze, że nawet sobie z tego nie zdaję sprawy, ale ten czas tak szybko zleciał i no i już cały lipiec, jeżeli chodzi o sezon grzybowy, minął i mogę go ocenić. No i był to aktualnie najgorszy miesiąc sezonu grzybowego. No bo tak, no maj to wiadomo początek, to sezon się musi rozkręcić. No to, no to dobra, było sucho i jakoś dobrze nie było, ale chociaż ten jeden borowik rozpoczął ten sezon. W czerwcu to tak wam powiem, że no powoli, powoli się coś rozkręcało, ale bardzo powoli. Z tygodnia na tydzień było kapkę lepiej, ale byłem zadowolony, bo wiedziałem, że jest jednak coraz, ale to coraz lepiej powoli. No i początek lipca wszystko zepsuł, że tak powiem. No bo tak, no popadało na początku czerwca trochę, albo nawet dużo. No ale w końcu, w końcu zabrakło tego deszczu, no i dlatego też te grzyby się tak powoli rozkręcały. No i przez to w lipcu to wszystko zahamowało, no i, no i cały lipiec tak naprawdę do zapomnienia, niestety taka prawda, no. Wiecie, parę kurek to jednak jest, no nic, słabiutki był lipiec, no bo już go mogę podsumować, no dzisiaj też nic, nic nie znalazłem.
Naprawdę lipiec był słaby. Po prostu tego deszczu na dłuższej fali zabrakło gdzieś, bo to było widać, że to się tak rozkręcało, rozkręcało. Coś tam czasem popadało po południu, jakaś może burza przeszła, ale, ale to było właśnie widać, że w końcu tego deszczu zabraknie. No i zabrakło. No i jeszcze jak jest takie ciepłe temperatury, trzydzieści pięć stopni, słońce przywali, no to te kurki też wyglądały naprawdę słabo. I to bardzo słabo. No i co z tego, że jeszcze trochę tych deszczów niby było na ostatnim weekendzie, no ale to, to bez, bez jadę drogą i to aż się źle jedzie, bo piach i to naprawdę jest, jest słabo. No i jednak w porównaniu do tamtego sezonu, no to po prostu jest tragedia. Jestem też naprawdę na krótkiej wyprawie i nie, nie miałem dużo czasu na szukanie i nie mam. Zaraz będę wracał do domu pewnie. No ale chciałem się chociaż wybrać na chwilę, że tak powiem, pożegnać się z lasem na, na krótki okres. No i lipiec, niestety, nie wiem jak to tak szybko zleciało, ale lipiec nic do sezonu grzybowego w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym nie dołożył, że tak powiem. Nie będzie raczej przyjemnych wspomnień z tego roku, w sensie, przepraszam, z tego miesiąca. No to raczej jak będę podsumowywał ten sezon pod koniec roku pewnie, chyba że jakoś się to wszystko szybko skończy, jeżeli się w ogóle zacznie, no ale myślę, że w końcu się musi zacząć. No to na pewno lipiec będzie na minus i to bardzo duży minus. No ale najważniejsze wiadomo, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. No i takiej myśli się trzymam, co prawda teraz trochę moje oczekiwania bardzo dużo spadły. No i póki co nie wzrosną. Wiadomo, że jak będę na obozie, będę, będę sprawdzał pogodę i będę liczył na opady, na trochę spadek temperatury, chociaż dzisiaj już dwadzieścia siedem stopni. No i w tamtym roku właśnie to też może być ten czynnik. W tamtym roku dwadzieścia siedem stopni na wakacjach to było dużo. W tamtym roku naprawdę w ogóle nie było, w ogóle nie było upałów. No a w tym dwadzieścia siedem, hm, wszyscy ludzie się cieszą, bo już trochę chłodniej. Tak to normalne temperatury to trzydzieści trzy, trzydzieści jeden i to w cieniu oczywiście.
Na słońcu, no właśnie. No i tak to jest, to też jest czynnik ważny, no i deszcz, no i deszcz, po prostu to też, wiadomo. No ale jednak minął też taki pewien etap tego sezonu. Ta końcówka czerwca i początek lipca, zawsze, zawsze miałem wtedy wysyp kurek, a w tym roku tego zabrakło i to bardzo. Wiadomo, że w sierpniu też kurki mogą być, ale jednak to zawsze było takie, no otwarcie sezonu, wiadomo, trochę tam maj to powoli się rozkręciło, czerwiec, no to jakieś tam może borowiki, pojedyncze kurki, no i właśnie końcówka czerwca, potem początek lipca, to właśnie te kurki właśnie wtedy były na takiej fali zazwyczaj. Tak to wyglądało, a w tym sezonie, a w tym sezonie tak to nie wyglądało. I właśnie koniec czerwca, początek lipca to był chyba najgorszy okres na razie, bo wtedy to tak zwolniło, wtedy to się, wtedy to zahamowało. Taka, taka jest prawda. I w wielu regionach Polski jest masa grzybów. Wiadomo, że w wielu też nie ma grzybów, ale mimo wszystko jednak tak trochę jak tak patrzę i oglądam ludzi, którzy zbierają koszyki prawdziwków, kurek, no bo raczej innych grzybów to kozaków właśnie tak wydaje mi się, że mało jeszcze jest. U mnie kozaka jeszcze ani jednego w tym roku nie miałem. Prawdziwki były, maślak też był, kurki były, a kozaków nie było. No i na razie póki co będę powoli wracał. No i co? Postaram się tam nagrać film, ale no mogę też przez dłuższy czas, może tutaj nie być filmów, bo to pewnie prawdopodobnie dopiero jak wrócę, film zostanie wrzucony. No ale wiadomo, że trochę szkoda, że nie będzie mnie w tym lesie i trochę mi też ogólnie szkoda, że ten sezon leci, bo wiadomo, że lipiec to też był okres taki w tamtym roku przeze mnie dobrze wspominany. Może nie jakoś najlepiej, bo wiadomo, że to jest no, najbardziej ciepły miesiąc w roku. Wiadomo, że czasem sierpnie są cieplejsze, ale w tym roku chyba też już no, wątpię, żeby jakieś upały przyszły i jeszcze bardziej pobiły to, co było w lipcu. No nie wiem, jak będzie. No ale no póki co ja będę wracał. I na razie ja się żegnam. Kończę. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was. I filmiki oczywiście wrócę, będę nagrywał i będę liczył, patrzył na pogodę, na deszcze będę liczył, na ochłodzenie. No i oby tak się stało, że w końcu, w końcu te grzyby się pokażą i w końcu to się zacznie, bo na razie jest, jest bardzo słabo, no ale zobaczymy, jak będzie. Na razie ja kończę, do zobaczenia, pozdrawiam oczywiście wszystkich grzybiarzów i wszystkich moich widzów. Żegnam się, cześć.